Teraz patrzymy, ile on będzie nagrywał. Bo taki test jest najważniejszy. Nie sprawdzić, ile on nagrywa. Jak na razie, jak na razie, jak na razie. Dobrze. Tak mi się zdaje. A nie, dobrze. <clears throat> Sonia. Kici, kici. Co się patrzysz? Dobra. Włączamy. Uruchamiamy grę. Uruchamiamy grę. A nie. Sieć, sieć. Coś innego. Jak widzicie, mam tutaj Bandicama. Tu o, o. I nie wiem, bo najpierw muszę zobaczyć test, ten test, ile on będzie nagrywał. No. Co by tu pok, co by tu zarobić? A pokażę wam moją przykrą wiadomość. Albo nie. Albo nie. Sami sobie zobaczycie. <clears throat> Bo to jest YouTube. Może napiszę do mojego koleżki. <clears throat> Jak na razie ten program nawet długo nagrywa. pięć minut na pewno przekroczyło. No, coś jest. Jem sobie popcorn. No.
O nie, co ja robię? Matka! Nie dla dzieci, nie. O. A, <clears throat> to ja robię. Ale i tak nie, nie obchodzi mnie to, jak zobaczycie, bo i tak was nikt nie doda, bo <clears throat> tylko znanych. Bo właśnie nie wiem, co ja teraz powiedziałam, ale dobra. Nie dodawajcie ich, bo i tak ten was nie przyjmą. Sonia, łap! Mm, nie złapałaś. Dobra. Kurde, jak na razie to się dobrze spisuje. Wow. <clears throat> Muszę przeczekać. Ja. Chodź tu, Sonia, chodź. Chodź. Czekajcie, przywita się mój pies z wami. Z W. Sonia. Chodź. Chodź. Chodź się przywitasz. Chodź. Tu hop, hop. No. Dobra, jestem już. No przywitaj się. <laughs> No, właśnie się przywitała. Głosku, głosku. <clears throat> Nie będziecie patrzeć, co ja tutaj napisane mam. Przykryję to i będzie. Sonia też je popcorn. Chodź tu. Hop. No to nie, dobra. Kurde, ale się fajnie spisuje ten program. Wow. Się takiego nie spodziewałem nawet. Że dalej nagrywa, ale nawet nie wiem, która to jest minuta. <clears throat> Ale mała na pewno nie jest. A czy duża, tylko może jakieś tam siedem minut. Jeszcze tak... Nie wiem, może dojdzie, jak przekroczę dziesięć minut, to będę zaskoczony. I no, na pewno wybiorę ten program niż Bandicam.
Wow. Szkoda, że Action nie mogę pobrać, bo tylko jest na Windows siedem, osiem, Vista. No X P. Au, mój mikrofon. Co? Co? Co się patrzysz? Co? Potem pójdziemy na pole, tak. Kurde, no. <clears throat> Wow. Zobaczę, czy jakiś dźwięk. A, widzicie, o Jezu. Serwer. Reklamuje coś. Gdzieś. Okej. Muza. <laughs> A tam. A, niepotrzebne. Bo ja dopiero teraz pobrałem ten. Oczywiście zajebisty program. <clears throat> Sorry. Że szkoda, że nie mogę tego zlikwidować. Tego, co się tutaj na pewno pojawi. <clears throat> Aha, i będę reklamował się. Proszę bardzo, proszę was, grajcie na... Gdy nie macie, gdy nie macie non premium i chcecie mieć premium, takie wiecie, to zalecam was do pobrania z launchera Minecraft by Zyczu. Wszystko będzie w opisie. I na moim kanale jest poradnik, jak, jak wgrać tego skina. Wtedy każdy, kto będzie grał na Minecrafcie by Zyczu, będzie miał ten. No. Będzie miał skina i każdy będzie mógł go widzieć.
<clears throat> Tylko nie wiem, czy to był jakiś bóg, czy jakaś ścina, czy mój, nasz kolega. Graliśmy sobie w trzech. No i on się spytał, no i on powiedział, macie fajne skiny. A ja tak, what the fuck? Mój kolega też. Przecież ty nie masz Minecraft by Zyczu. On powiedział, no nie mam, ale widzę. What the fuck? No to to było najdziwniejsze, co mnie do tej pory spotkało. Że widzi nasze skiny. <clears throat> Aha. No i ten. Macie bardzo przykrą, przykrą i wi... <clears throat> Język mi się plącze. Przykrą i wesołą wiadomość. Oczywiście na YouTube, na moim kanale. Najnowszy filmik. <clears throat> Który jest z zwiastunie mojego kanału. <clears throat> Sonia nie śpi. Dobra, śpi. Co ja mówię? Napiję się. No nie, no jestem zaskoczony postępowaniem tego programu. <clears throat> Tak mi się zdaje, że on jest lepszy od yy, Bandicama. <clears throat> Może. Dobrze. Ale to jest na pewno tak samo jak Action. Zawiera na pewno ten. <clears throat> Tych megabajtów i to ma jakiś limit nie czasowy, tylko tych o miejsc, miejsca. Te, no wiecie. Ale nie, na pewno nie. Oby nie. Wtedy będzie bardzo fajnie i będę ucieszony. <clears throat> Na razie nic nie laguje dla mnie, ale nie wiem jak wy będziecie mieć w filmiku. <clears throat> Ten program. O. Aha! Bo ja oglądałem jak poradnik taki niby, że Fraps płatny jest i tam są jakieś alternatywy podobne do Frapsa. Czyli że Fraps yy, ma ten Nieograniczone nagrywanie, jak ten płatny, nie? No, o płatny mówię. To chyba jest tak samo z tymi, że mają chyba nieograniczony czas, ograniczony czas, tylko że muszą zajmować tyle i tyle miejsca. Tak mi się tylko zdaje, ale nie wiem, może jest taki sam jak Bandicam, ale chyba nie. <clears throat> Ja. Mm. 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 <clears throat> Ojej, chyba się ta zima nigdy nie, zgo- nie zgończy. Chy, chy, ja chcę mieć już lato. Hech. Lato po zimie. <laughs> Dobra. <clears throat> Poczekamy. Jak nie chcecie oglądać tego odcinka do końca, to przewincie sobie do samego końca. Sonia, czemu się śmiejesz? Co takiego zabawnego? Ojoj, sorry, mikrofon mi spadł. <clears throat> No i co by tutaj odmówić? No właśnie, przy tym Minecraft by Zyczu to jest taki ser... Nie, dobra. Są trzy serwery, tak mi się nie, albo dwa. Trzy serwery. W tych dwóch serwerach jest, jest jeden taki sam serwer. Czyli, że na przykład <clears throat> Hamachi no Hamachi. Zmienisz sobie I P na Hamachi? Czy nie? Ja mam Minecraft ten serwer do Habachi, ale sobie zamieniłem na Hamachi. I, sam, i to samo było. Było po prostu tylko inne I P. Tak samo. <clears throat> Mogę wam nawet powiedzieć te I P tych serwerów. tekkit kropka zyczu kropka p l. Wszystko z małej litery. Praktycznie wszystkie serwery jego są z małej litery. Minecraft kropka zyczu kropka p l i Minecraft M, my, czekajcie, <laughs> kurde. M C kropka zyczu kropka p l, coś takiego. A, będziecie mieć w opisie. Hmm, może będę robił jakieś komen info info filmiki. Może. <clears throat> Jedynie to ja teraz gadam i coś sprawdziłem, ale włączę Minecrafta i spróbuję coś zrobić. Czy nie będzie lagował? Ojoj.
<clears throat> A, dobra, jestem. Walnęło mnie coś. Dobrze. O Boże, co się stało? O nie, no znowu picie. Dobra. <clears throat> To jest chyba najgłupszy odcinek w całej historii mojego tego kanału. Znaczy, no nie głupi, co ja gadam. Jeszcze napiszcie w komentarzach, czy, czy chcecie ten. <clears throat> Czekajcie, zdejmę mikrofon. Już jestem. <clears throat> No, fajna aktualizacja. Mm. Mocne mądre. Jakie by tu kurdenks zrobić. No nie. O. Dobra, już usuwamy z Minecrafta. <coughs> Tak, o. Super. Uruchom grę. Sorry, że gadam z pełną buzią. WoW. <coughs> Teraz możecie sobie przewinąć ten ładowanie aktualizacji gry. Kurde, jak ja nie lubię, jak te płatki z tych tego popcornu utykają, kurde, w tym przełyku. Aha, dotyczące Minecrafta. Ym, teraz rzeczy. Ale takiego zwykłego nie zyczu już. <clears throat> Czy chcecie, żebym zrobił vloga? Piszcie w komentarzach.
Aha, i to będzie ten. Yy, mogę odpowiadać na wasze pytania. Napiszcie P z dużej litery i pytanie. <clears throat> Ym, no i dotyczące Minecrafta to będzie tak. Nie ma... Co jest? The fuck? E tam. To co? Dobra, to... Żebym nagrywał serię Skyblocka albo jakiejś mapki, piszcie w komentarzach. Czy chcecie, <clears throat> żebym zmienił skina? Piszcie w komentarzach. A, skin. Dobra, nie piszcie. Jak chodzi o skina, to pokażę wam go w następnym odcinku. <clears throat> Więc... No więc... Chodzi z serii teraz przygody z Minecraftu, niestety. <clears throat> Przygody z Minecraft jeden, jeden, jeden kropka siedem kropka jeden albo jeden zero siedem, nie pamiętam. Yy, niestety, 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 niestety. <laughs> Wziąłem no w tego Minecrafta bez zyczu, nie? No i <clears throat> no i się usunąłem wszystkie światy. Yy, kolejne. No, mi się się skończyło, dobra, dobra. Ym, przygody z Minecraft takie normalne. Ym, nie. Nie, nie ma. Nie wiem, co się stało z tym światem. No, nie wiem, dobra. <clears throat> Więc to na tyle z informacji i testu, bo już na pewno by minęło dziesięć minut. Więc bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Myślę, że was nie zanudziłem. Cześć. O, nareszcie. <gasps> Nagrywa! <laughs> O, sorry. O matko.